Ola Ty Ty dziewięć cztery. Chciałabym zadać Ci pytanie, z jakim miejscem na ziemi masz najmilsze wspomnienia? E, jest parę takich miejsc, nie ukrywam. E, bardzo lubię Stany, bardzo lubię Azję, e, Amerykę Łacińską, z tymi mam najmilsze wspomnienia. Sylwunia A dziewięć dziewięć dziewięć. Chciałabym Cię zapytać o jaki, jaki jest Twój żywioł? Woda, ziemia, ogień czy powietrze? Moim żywiołem jest zdecydowanie woda. Uwielbiam wodę, e, ale z drugiej strony bardzo się jej boję i czuję przed nią bardzo duży respekt. Także bardzo przy niej wypoczywam, ale, ale budzi we mnie bardzo duży szacunek i respekt. Nati sześć osiem siedem pyta, czy masz jakieś zwierzątko? Niestety nie mam zwierzątka, moi rodzice mają dwa psy. We vlogach możecie je zobaczyć, moja siostra też ma psa. Ja nie mam niestety na razie, ale bardzo bym chciała mieć psa, bo kocham psy. Jan Koperek pyta, czy chciałabyś zmienić Twoje życie, czy wolałabyś coś zmienić? Pozdrawiam. Pozdrawiam Cię serdecznie, Janku. Nie chciałabym nic zmienić w swoim życiu. Wszystko jest idealne. Gonna hate bitches. <laughs> Ale nick. Niezłe. Chciałabyś stworzyć markę swoich kosmetyków, jaką wybrałabyś nazwę? No wow, yeah! Pewnie, żebym chciała, po prostu mega bym chciała stworzyć markę swoich kosmetyków. Nie wiem na razie, jaką to miała być nazwa. Monika Kazyka pyta, czy chciałabyś mieć swój własny program T V i mówiłabyś porady, testowania kosmetyki, robiła recenzję? No bardzo bym chciała mieć swój program T V. Mega bym chciała mieć swój program T V. Myślę, że nie tylko ja. Andzik jeden zero dziewięć pyta, od jak dawna jesteś w Anglii i z jakiego miasta? Nie jestem w Anglii, to nie ja. Nie mieszkam w Anglii, mieszkam w Polsce. Crazy Kitty Andzia pyta, co jest twoją pasją w życiu? E, moją pasją jest YouTube. Zdecydowanie moda, kosmetyki, make-up, e, wszystko, co oscyluje wokół takich kobiecych tematów. Mm, Marty Kinka pyta, jaki jest twój ulubiony sklep kosmetyczny i dlaczego akurat ten? E, hmm, myślę, że tutaj bym powiedziała, że Sephora. Jest to taka drogeria, w której są wspaniałe, piękne marki, które wszystkie bym chciała mieć, <laughs> ale niestety życie jest takie, że nie można wszystkiego mieć, ale myślę, że, że no raczej ciężko jest odpowiedzieć mi na to pytanie, bo bardzo też lubię Super-Pharm, a nie Perfarm, Rossmanna, no wszystkie drogerie, no ciężko jest odpowiedzieć na takie pytanie dziewczynie, która ma kanał i, i uwielbia kosmetyki. E, następne pytanie. Panna Joanna pyta, czy miałaś lub masz akwarium?
Nigdy nie miałam akwarium, nie mam akwarium. Mój mąż miał akwarium i bardzo lubi i myślę, że kiedyś będziemy mieć akwarium, ale na razie nie mam akwarium. Czarnulcia Czarna pyta, czy robi sobie Pani domowe maseczki do włosów? No błagam Was, Pani. Nie robię sobie żadnych maseczek do włosów. Czasami sobie włosy olejuję, ale to rzadko. Nie, nie robię sobie na, jak na razie żadnych maseczek. Pytanie Małgorzaty Tereszkiewicz. Jak poznałaś swojego męża? Mojego męża poznałam w Poznaniu, dlatego to miasto jest mi bardzo, bardzo bliskie. Uwielbiam w ogóle Poznań i wszystkich z Poznania bardzo serdecznie pozdrawiam. Kocham Poznań tak naprawdę. To jest miasto, w którym chętnie bym mogła mieszkać. Mimo że ja i mój mąż urodziliśmy się w Warszawie, jest to właśnie tak niesamowite, po prostu było uderzenie, to była miłość od pierwszego wejrzenia i niesamowite, że właśnie poznaliśmy się tam, no bo tym bardziej, że oboje jesteśmy z Warszawy, także to było po prostu zapisane w gwiazdach nasz związek. Martyna K. pyta, czy Twoja praca jest związana z kosmetykami? Nie, nie jest. Dominika D. pyta, ludzie mają wiele zabawnych, dziwnych, po prostu niespotykanych nawyków. Chciałabym poznać Twoje. Oj, trochę tych nawyków jest. Ja uwielbiam czystość i mam taki nawyk, że nie lubię być w pomieszczeniach brudnych, nie lubię mieć wokół siebie brudu i muszę mieć czysto. Jak wychodzę, myję ręce w jakimś centrum handlowym czy gdzieś, to zawsze biorę papier i otwieram klamkę, bo wydaje mi się, że tam jest mnóstwo bakterii i wirusów. Wiem, to jest trochę dziwne, ale trochę tych nawyków jest. Jak pielęgnujesz swoje... A, przepraszam, nie przeczytałam nika. Dekinia pyta, jak pielęgnujesz swoje włosy? Jest filmik, też tutaj wcześniej Wam linkowałam. Sweet trzy trzy Hawaii pyta, czy preferujesz bardzo cienkie brwi, a może raczej naturalne z niewielką depilacją? Preferuję naturalne z niewielką depilacją, nie lubię cienkich brwi, nie podoba mi się to takich łuczków. To nie jest w ogóle mój styl. Andzia M pyta, czemu uzyskujesz taki ładny, naturalny kolor blond? Pytanie jest o moich włosach też, yy, link był. E, Agnion pyta, jak zmieniło się Twoje życie po urodzeniu dziecka? Czy zmieniło się o kierunek trzysta sześćdziesiąt, czy tylko sto osiemdziesiąt stopni? Pozdrawiam. Pozdrawiam Cię, kochana, serdecznie. Moje życie od urodzenia dziecka zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Nie powiedziałabym, że to była mega wielka zmiana. Oczywiście to są dodatkowe obowiązki, ale również dodatkowe uczucia, nowe uczucia, miłość, yy, oczywiście yy, radość, yy, wszystkie pozytywne rzeczy. Nie powiedziałabym, że jest to jakoś uciążliwe specjalnie. Yy, myślę, że to jest po prostu kwestia organizacji. Sorry, ale zdrętwiała mnie strasznie noga. Następne pytanie. Adrian Snuffer pyta, jakie jest Twoje wymarzone miejsce, kraj, w którym byś chciała mieszkać?
Hmm, bardzo mi się podobało w Malezji yy, i uważam, że tam mogłabym mieszkać, mogłabym też mieszkać w Singapurze, mogłabym mieszkać w Stanach, w wielu miejscach, wielu takich miejsc jest. Kasza osiem cztery A pyta, odnośnie pytania, czy planujesz wrócić do pracy, czym się w owej pracy zajmowałaś? Pracowałam w bardzo dużej korporacji. Eee, a odnośnie pytania, czy planuję wrócić do pracy, jak na razie jestem na urlopie wychowawczym jeszcze, mam czas, żeby się nad tym zastanowić. Eee, Super Sylwia pyta, z jakiego jesteś miasta? Jestem z Warszawy, urodziłam się w Warszawie, jestem rodowitą warszawianką i kocham to miasto, kocham swoje miasto, uważam, że jest przepiękne eee, i naprawdę bardzo mi się podoba. Lady Million dwa jeden pyta, jakie twoje, jak twoje życie zmieniło się po urodzeniu dzidziusia? Nie zmieniło się za bardzo, tak jak Wam wcześniej powiedziałam. Sylwia dwadzieścia pyta, jak to robi Pani, że ma po pierwsze zdrowe i gęste włosy? Może ma Pani jakieś swoje ulubione produkty do włosów? Nie jestem panią, jeszcze raz bardzo Was <laughs> proszę, bo to mnie jakoś postarza, mam wrażenie. Arlynepa. Bardzo jestem ciekawa Twojej pielęgnacji włosów, też jest filmik. Ewelina X D X D. W jaki sposób masz tak regularne brwi? Czy sama to robisz, czy zostawiasz to kosmetyczce? Robię to sama. Prosiłyście mnie wiele razy, żebym nagrała taki film o depilacji twarzy, także taki film na pewno się na moim kanale pojawi. Dzika kura <laughs> pyta, co robisz teraz, a co robiłaś wcześniej, żeby tak super wyglądać? Ojej, <laughs> dziękuję bardzo, bardzo jest mi miło. Eee, oprę się, będzie mi wygodniej, bardzo jest mi miło, dziękuję. Eee, wydaje mi się, że nie wyglądam jakoś tak specjalnie super, po prostu staram się o siebie dbać, staram się e, utrzymywać jakoś w jakiś sposób formę. Też jest filmik na, o tym, jak utrzymuję swoją figurę. E, wydaje mi się, że po prostu kwestia tego, nieważne ile ważymy, ale tak naprawdę wyszykowanie się i ubranie się, umalowanie to jest, to jest od razu człowiekowi się lepiej żyje. Molly cztery trzy sześć pięć pyta, jak robisz rozgrzewkę przed bieganiem i przede wszystkim jak się motywujesz do biegania? Ehm, szczerze mówiąc, to takiej za dużej rozgrzewki nie robię, e, ale staram się zawsze jakoś rozciągnąć delikatnie przed. E, I czym się motywuję do biegania? No to motywuję się na pewno jakimiś e, e, kobietami, które, e, takimi celebrytkami powiedzmy, które e, Są szczupłe, <laughs> albo na przykład patrzę na siebie i stwierdzam, że to już jest czas biegania. E, Julka M. pyta, gdzie kupiłaś koszulkę ze Starbucksa? <laughs> E, koszulkę ze Starbucksa, którą miałam w filmiku, e, kupiłam e, w Singapurze. Dlaczego nie mieszkasz w Polsce? Mieszkam w Polsce. Michalina Brandt. O, pozdrawiam Cię, kochana, serdecznie. E, czy odwiedzisz Poznań i czy Cię zobaczę? Bardzo uwielbiam Poznań, jak już wcześniej Wam wspomniałam. E, I bardzo chętnie przyjadę do Poznania i, i chętnie oczywiście się z Tobą zobaczę również. E, Kubek Marzeń. O, jaki fajny nick. E, e, jak Ty to robisz, że zawsze promieniejesz? Też tak chcę. Ojej, dziękuję bardzo. Myślę, że to jest kwestia po prostu, tak jak Wam wspomniałam, spełnienia. Jestem szczęśliwa. Staram się do wszystkiego podchodzić pozytywnie i czerpać radość z każdej rzeczy, którą robię. Kiniaka pyta, ile masz lat? Bardzo często się mnie o to pytacie i muszę Wam powiedzieć w końcu, ile mam lat. Mam trzydzieści lat i nie jestem z tego powodu super zadowolona, bo nie czuję się na swoje trzydzieści lat, ale moja przyjaciółka zawsze mi powtarza, życie zaczyna się po trzydziestce, a jak skończymy czterdziestkę, to będę Ci mówić, że zaczyna się po czterdziestce i tak dalej. I zawsze mi mówi thirty and glamorous. Czy wybielałaś zęby? Kiniaka pyta nadal. Czy wybielałaś zęby? Nigdy nie wybielałam zębów, używałam kiedyś plasterków, ale raczej mam takie zęby z natury. I Kiniaka pyta jeszcze jedno pytanie. Czy z zawodu jesteś kosmetyczką, czy sama z siebie się tak ładnie malujesz? Bardzo dziękuję. Jestem, nie jestem kosmetyczką, jestem samoukiem, jeżeli chodzi o mój makijaż. Metodą prób i, prób i błędów oraz YouTube'ową. YouTube'owa nauka nie poszła tutaj w las. Arlynepa pyta, co sądzisz o sztuce zdobienia ciała, tatuażu, piercingu? Bardzo mi się podobają tatuaże i, i niektóre osoby naprawdę mają przepiękne y, obrazki, napisy, zdobienia. Ja nie mam żadnego tatuażu. Yy, jakoś tak yy, wydaje mi się, że już jakoś tak do mnie strasznie nie pasuje ten tatuaż, chociaż nie wiem sama. Yy, wydaje mi się, że yy, gdybym miała sobie zrobić tatuaż, to zrobiłabym sobie yy, albo taki kwiatek kolorowy. Nie wiem, czy, czy wiecie, o co chodzi. Bardzo mi się takie kwiatki podobają. Albo bym sobie zrobiła napis, e, który by brzmiał Deteriora quod amo. Zawsze podążam za tym, co kocham. Bym sobie go zrobiła tutaj, albo tutaj wzdłuż. E, jakoś tak. Tutaj też mi się podobają tatuaże, ale, ale ja nie mam żadnego tatuażu. Anhe jedenaście dwa trzy dziewięć cztery. Jaki jest Twój ulubiony zapach? E, Monsieur Cherie, Coco Chanel Mademoiselle. To, e, też mam filmik o perfumach. Tutaj gdzieś znajdziesz linka i zapraszam Cię na filmik tam. Um, Arwenajze pyta, skąd masz tyle energii? To było... E, E, Anusianch pyta. Skąd czerpiesz energię na zajmowanie się dzieckiem, domem, działalnością na YouTube? Jesteś zawsze taka strasznie pozytywna, uwielbiam Cię oglądać. Bardzo dziękuję za ten komentarz. Myślę, że tą energię czerpię po prostu z codziennego życia, ze wszystkich rzeczy, które mnie otaczają, z... Chce mi się, po prostu mi się chce.